No, że Polak potrafi, to różne rzeczy może potrafić i ukraść, i, i gdzieś się tam cwaniaczyć. No, no nie mam pojęcia, chyba o to chodzi.
O, bardzo wiele rzeczy. Myślę, że mamy sporo dobrych naukowców, którzy niestety niezbyt się mogą rozwijać. No mamy niezłe osiągnięcia sportowe w postaci Adama Małysza na przykład. No potrafimy, potrafimy oszukiwać również.
Ja wiem, co Polacy potrafią. Potrafią pracować, zakładać rodziny.
Za granicą potrafią, bo w kraju to nie bardzo.
No chyba żyć w najbardziej takich drastycznych warunkach. Przeżyć za wszelką cenę.
Wszystko, nawet kraść.
Potrafią wymyślić różne ciekawe rzeczy, ale potrafią też i różne nieładne rzeczy robić. No tak. Sporo różnych rzeczy też potrafią. Są zawistni między innymi, zazdrośni, nietolerancyjni powiedziałabym niestety.
Polak potrafi wszystko moim zdaniem. Możemy być bez niczego na pustyni, a i tak sobie poradzimy.